Ale ten... Zamroził się ekran. Nie wiedziałem. Się zamroził ekran. Ech. Ale to jest reakcja na to, jak przeszedłem do 50% na Nine Circles. Corsair jest taki sensitive. Ja lekko dotykam spacji i od razu mi skacze.
Może to.
Co na przykład pomaga w mi
Który kor?
70.
TKL, O P, X, R, G, B. A to
Czemu brzydkie?
Jest brzydkie na tym zdjęciu, które ja znalazłem. To inaczej wygląda teraz. Ale jak to ja zdjęcie, które ja znalazłem, to...
Okej. Jakby co, będę zaraz wyciszony. 50! 50! Let's go!
No.
A więc 50% było, ale mi zamroziło ekran. Do widzenia i miłego dnia.